Cześć, chciałabym Ci powiedzieć, czym są treningi personalne, dla kogo one są i jak Tobie właśnie mogą pomóc. Pozostań do samego końca, ponieważ na końcu filmiku pokażę Ci przykładowy trening z moją klientką na siłowni. Także nie przedłużam, zaczynam. Treningi personalne to spotkania 1 na 1 na siłowni lub na świeżym powietrzu. To my ustalamy, gdzie nam jest najlepiej ćwiczyć. Polecam jednak siłownię ze względu na dużą ilość sprzętu. Podczas treningów wspólnie ćwiczymy, aby osiągnąć Twój cel. Trening personalny trwa 1 godzinę zegarową, rozpoczynamy ją rozgrzewką, odpowiednim pobudzeniem mięśni Twojego ciała do pracy, później jest trening główny i na końcu jest rozciąganie. Podczas tej całej godziny będę razem z Tobą, aby kontrolować każdy Twój ruch, pokazywać Ci, jak wykonywać prawidłowo ćwiczenia i nadzorować Twoją pracę. Treningi personalne są dla każdej osoby, zarówno tej, która już kiedyś chodziła na siłownię, ćwiczyła samodzielnie oraz dla tej, która jeszcze nigdy w życiu nie była na siłowni i nigdy samodzielnie nie ćwiczyła. Każdy trening wygląda inaczej. Moim zadaniem jest to, aby spełnić Twój cel, ale również zachęcić Cię do aktywności fizycznej. Dlatego będę Ci prezentować dużą ilość różnych ćwiczeń, nie tylko po to, żeby urozmaicić trening, ale żeby nauczyć się jak najwięcej, więc jest to swojego rodzaju inwestycja nie tylko w zdrowie, ale też w naukę nowych ćwiczeń. No to co, przyszedł czas, żebyś zobaczyła w praktyce, jak taki trening personalny wygląda. Zachęcam Cię do obejrzenia do samego końca. Jeśli chciałabyś spróbować na własnych siłach takiego treningu, umów się ze mną na bezpłatną konsultację. Spotkajmy się, poznaj mnie, zobacz, jak siłownia wygląda i sama potem stwierdzisz, czy chciałabyś rozpocząć ze mną współpracę, czy nie.